Jak tam się dostać? Nie mam pojęcia. Pomożesz mi? Nie, to nie. Piszesz help me, to nie. Coś. Siema, z tej strony Nokson, a co jest ponownie Raft i trzeba się tam dostać. Co mnie gonisz? Autografu ci nie dam. I nie zmontowałem tego filmu, bo jestem łajza. Po raz kolejny to udowadniam. Ale stwierdziłem, że skoro coś tam w tych podziemiach było związane z tą elektryką i ją wyłączyliśmy, to na pewno coś tam musi być. Chociaż niby wskazówka czy coś, więc trzeba tam zerknąć jeszcze raz. Fajnie by było wiedzieć, w którą stronę, ale wydaje mi się, że w tą. Elevator, tak, elevator w tą stronę. Dobra. Plastik! Elevator. Elevator. Plastik. Elevator. Dobrze, poczekamy. My już z niej kiedyś korzystaliśmy. To jest poziom -4. Zgadza się. Pojedźmy na ósemkę. Na ósemce musi się coś znajdować. Coś ważnego. Okej, tu jest to pomieszczenie związane z urodzinami. Tu jest taras, balkon, cokolwiek. Tam jest wyżej. Tu są schodki. Okej. Mogą być. Wejście jeszcze wyżej. Wybita szyba. Skrzynie. Przepaść. O, dobra, to... Wziąłem to, wow! Ale ja mądry jestem. Jaki? Co jest grane? Myślałem, że tego nie mam. A tu proszę bardzo. Czym ja go... Co? Czym ja go biję? Ile ty schodzisz? Co jest grane? What? Można zagrać? Bym to zniszczył. Nie no, dzisiaj na luziku. Dobry humorek mam. Bardzo dobry. Pewno go zmarnuję przez rafta, ale no. Lepiej dobrze zacząć niż później źle skończyć. Idziemy wyżej.
I wyżej nic nie ma. Oprócz tokena. Gdzie później można go wymienić na pianino. Ale nic tu więcej. O, kolejny. No, pozbiera się ich parę i będzie wiadomo, co jest grane. Można pod... Czemu nie można pod dół? Jestem zły. Czemu wy to robicie? O! Bye bye! Ja tu wolę bezpiecznie. Obejdziemy sobie to. Ładne promienie. Tu można byłoby w sumie wejść. Ale jednak nie. Kocham te promienie. Powtarzam się po raz kolejny. O! Prawie bym zleciał. Nie wiedziałem, co się dzieje. Plastik. Odpadki. Drewno. Winda. Jedynka. Lecimy. Nie działa? 0. Siema. Podnieś kartkę. Fajnie. O! Otworzyłem. Dobrze wiedzieć. Po co mi jakieś obrazki, co? Dziękuję. A jest coś jeszcze ciekawego? Radio jest. I plecak. Reszty dostaję? Ej, podoba mi się. Plecak ubiorę i... O, jest więcej miejsca! Dobrze. A to co to jest? Co mi to daje? Nie mam już pieniędzy. Spłukany jestem. Ale zakupy były warte. Jej. Kolejny raz. Dodano nową notatkę.
Jakiś kodzik, ale drzwi są otwarte, to nie rozumiem. Coś tu ma być. Coś ma być bardziej ciekawszego. O, nie chciałem tego zrobić. Chciałem sprawdzić, czy może na drabinę mógłbym się wdrapać. Jest tu wyjście? Czy ja... Chyba dołem będę musiał lecieć. Tam jest tratwa. Mayday! Lecimy. Tylko co ja z tym kodem muszę zrobić? A tam. Udajesz, symulancie. Dobra, jestem na tratwie. Kozy żyją. Mam te radyjko. Dawać mi pianino. Pianino? Pianino. Haha! Odblokowano osiągnięcie. Dziękuję. Gotuję jeszcze tu coś. Co nie coś. Poczekamy. Mogę przeczytać tą gazetę. Co tam było? Mamy prawdziwą plagę chrząszczy. Fajnie, Polska ma plagę komarów. Będzie nam potrzebna łódź. To już nie to. Comfort and quality in the post-food world. Pandora Project. Mało mi co to mówi. A, bo drewna nie ma. No dobra. Biorę cały stack i lecimy. To trzeba będzie się jeszcze tu trochę porozglądać. Bo coś na pewno jest w tym wielkim mieście. Tutaj to ja byłem. Czemu to się świeci? Ja tu już kiedyś chyba zaglądałem. Drzwi? Nie można otworzyć.
Co? Wyżej mogę wejść? Mogę wejść. Coś z tyłu tego jest? Nie ma. Smutek. Numer 8 i tyle. A tu widzę, że kolejny sklepik się miga. Miga. W sensie no. Mruga po prostu. I to jest numer 4. Czyli w sumie mam pewien pomysł. Paragon z Empika może być, bo czemu by nie? Więc tak. Jakieś se okularki rysuję. Rysuję sobie kraboburgera. Mniam. I kraboburger miał numer 4. Nożyczki mają numer 8. Jakieś koło. A ty co, żeś się zrespawnował, co? Idź mi stąd. I jakieś koło ratunkowe. Dziwne. Może być takie. To jest numer 5. Do ratowania ludzi. Tu coś se miga. Fajnie, kolejne. Let's go. Co to jest? Koło ratunkowe. Numer 3. Zostały nam okulary. Dobra, chcesz żyć albo śmierć. I kolejne osiągnięcie. Okulary to wy? Wy macie numer 5. Dobra, zobaczy się. Tylko że to nie miga. <gasps> Broń mi się skończyła. Najgorzej. No dobra. Nie no, raczej to powinno być to. Nawet roślinki można kupić. Dobrze. 5, 4, 8, 3. Błąd. Kartka.
5, 8, 4, 3? Nie. 3, 8, 5, 4? Też nie? No dobra. Nie no, powinno być 3, 8, 4, 5. Też nie. Może nie te numery. Gogle. Co mogą sugerować gogle? Gogle mogą sugerować coś, co jest pod wodą. Coś, co jest pod wodą, co jest bardzo dobre. I można to uciąć kołem ratunkowym. To ma sens. 8, 4, 5, 3. Nie działa. Nie ma sensu. Ja sobie idę sprawdzić, czy to na pewno są odpowiednie cyferki. Ósemka? <gasps> Zamieniłem je miejscami. Nożyczki. Kaj wy żeście jesteście. Nożyczki? To wy? Tu jest numer 5.
Evasive behavior detected.
<gasps> Miałem na odwrót. Skandal. Gdzie ja później szedłem, żeby zobaczyć, jaki jest następny? Bo te okularki też bym sobie zobaczył.
End of service. Negative. I am at your service.
Ale nie widzę. Ale jak to coś zmienia, no to zmienia to bardzo dużo. Nie, nic nie zmienia. Bo ja tam wszystko wciepywałem na losowo i nic nie działało. Tu są nożyczki. Co? Piątki nie ma. Nie, piątka to co?
Did I lose my keycard?
Nie, piątka nie może być. Albo numeracja się powtarza. 4, 8, 1, 3. Ha! Numerację po prostu miałem złą, bardzo złą, ale ją naprawiłem. Może ktoś coś powtórzyć, bo zasnąłem. Jak to ja? Tam coś jest. Tylko co tam jest? W tą stronę?
Te pole widzenia tutaj zawsze... Tam, okej. Było zepsute. Co to jest? Aj, nocka się zbliża naprawdę. Ja nie mam w ogóle dzidy ze sobą. Czy to jest moja tratwa? Ja nie chciałbym walnąć w moją tratwę. Chyba to nie jest moja tratwa? Nie, to nie jest moja tratwa. Bardzo dobrze, to nie jest moja tratwa. Bo gdyby byłaby tu moja tratwa, to byłby rekin. Nie wiem, może dodali jakieś kolejne stworzenia. Ty, heksagonie, jesteś podejrzany. Jesteś po prostu nieprzeszklony. Schody jeszcze wyżej. Ale oni mają problemy. Okej. Okej, myślałem, że mi głos się nie nagrywa, bo patrzę, taki słupek po prostu szary i nic nie robi. Notatka. Oczywiście to, co zostawiam na później. Save. Paczka. Paczka? Były tu paczki? Zbiornik na wodę. Kolejna rzecz. Notatka. Jasne. O, proszek wybuchowy mam. Bardzo dobrze. No i na to wygląda, że tyle. Jaki jest następny cel? Varuna. Varuna Point and more is coming in the third chapter. Czyli co, że to jest koniec chapteru drugiego? Koniec rafta? E? Co?
4926. Ja tam to... A ta paczka, to, dobra, to tą paczkę to może później zostawię. Hehe, teraz dobre pytanie, w którą stronę jest moja łajba? O, i jest i łajba. Jest i mój statek. Jest i mój dom. Gdzie przyjemniaczka po prostu nie ma, no. Co za szczyt bezczelności. Już wam tu daję wodę. Nie tą, bo się zatrujecie. Proszę bardzo. Tyle, ile mogłem, tyle dałem. Yes. Okej. Kodzik wpisać. Kodzik był 4926. 4926. Upgrade. Czyli jest to koniec rafta. Jakby nie patrzeć. Do momentu aktualizacji. Nowszej jakiejś tam wersji. Ciekawe. Trafisz drewniana wanna. Po co mi drewniana wanna? Wolna od drzazg. Dobra, mogę ją nawet skraftować. Możemy zobaczyć. To jakieś duże. Co? Ała, moja... Po prostu... Moja klawiatura jest tak ciepła od procesora i karty graficznej, że masakra. Brak baterii właśnie. Słyszałem, że tam pingało coś. No... Zaskoczony jestem tym. Ja wiem, że ja zaczynałem wtedy, kiedy właśnie chyba chapter drugi wychodził? To było z półtorej roku temu. Ale no. Okej. Ja poczekam. Chyba. Raczej na pewno. Bo fajna gra, naprawdę. Tylko mam nadzieję, że będą robić mniejsze te wyspy. Flashbacki, zgadza się. I się jakoś w garść wezmą, no. Come on, guys.
Tyle bossów, no ja pierdzielę, nic. Ja nawet tratwy do końca, nie no, zrobiłem ją. Przyznaję się, zrobiłem ją. To jest finalny build wszystkiego. Ale tu niczego nie ma. W sumie można było tylko na tratwie samej, nie wiem, 3 na 3 mieć żagiel, mieć miejsce na spanie, drewno i tyle. Żeby ukończyć tą grę. Więc stawiam na jakiś survival, ale ten survival to nie jest według mnie survivalem. To jest podróba survivalu próbująca być survivalem. Ale ja survivalistą nie jestem, więc się nie odzywam. Sztabka tytanu. Co można z tego wykraftować? Engine controls. Elektryczny filtr. Ładowarka do baterii. Przyda się. Zbiornik na wodę. Duża skrzynka? Też może być. Dobrze, to czekamy w takim razie na chapter trzeci. Obserwuję twórców, nie wiem kiedy ma być, bo po prostu ostatnio z Twittera nie korzystam. Jak się pojawi, to zapewne nagram, bo czemu by nie? To by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!